Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wolontariuszom, którzy zarówno w godzinach porannych, popołudniowych, jak i trzeba to i nocnych pojawiają się, by pomóc rozładować bądź załadować e, samochody. Dziękuję również młodzieży, która zawsze jest niezawodna i codziennie przybywa tutaj nam do pomocy. Dziękuję wszystkim, którzy pracują tutaj na punkcie. Tutaj mamy akurat y, wolontariuszy, którzy są praktycznie każdego dnia. Może proszę powiedzieć, co tak naprawdę pan motywowało, że, że pan tutaj się pojawił i, i ciągle pan jest. No, ma pan swoje obowiązki, a jednak...
No jednak jestem codziennie i, i pomagam. Teraz mam wolny czas, mogę przyjść w każdej chwili, dlatego postanowiłem po, poświęcić trochę czasu, chociaż tyle. Nie, nie pomagam w inny sposób materialny. Kupiłem, zakupy zrobiłem takie, jak mogłem, a, a to poświęcam jako, jako wartość dodaną, jako wartość pomocy.
Także serdeczne dzięki, za ten dar serca i tę pomoc bardziej uchodźcom niż nam.
Dzięki również
Tutaj kolejna grupa stałych wolontariuszy. Magdzie, Magdzie już dziękowaliśmy w innym spocie, ale Magda główny motor, jeden z głównych motorów. Darek, Darek i pani Marta również są codziennie, także serdecznie Wam dziękujemy i całej ekipie, którą, którą tutaj organizujecie, zarówno mówię w godzinach pierwszej i drugiej zmiany, jak trzeba, to i w nocy. Dziękujemy Edwardowi Patro i jemu, jego synowi Przemkowi, który o każdej porze dnia i nocy świadczy nam usługi rozładunku.
Dziękujemy bardzo.
I my nie oczekujemy podziękowań, my nie robimy tego dla
Nie, ale, ale...
Tak, to nie jest, my nawet nie chcemy być w telewizji,
Tego dla siebie.
Nie, to...
bo my to robimy anonimowo.
To przepraszam, że <laughs> powiedziałem, jak masz na imię.
<laughs> Nie, dobrze jest, ja
Żarty, żarty.
My nie dla podziękowań,
Nie.
Ale wszyscy tak, wszyscy tak działamy, nie, nie robimy sobie serca, oczywiście.
My to robimy Właśnie, a nie z, z jakiejś tam.
Największą pracę tu chłopaki robią.
Tak, to jest nasz motor.
Rozładunek, przeładunek to jest cała logistyka.
Tu mamy Arka, naszego wolontariusza. Na początku przyszedł, bo co? Bo chciał uciec z lekcji, nie?
Nie, pomóc.
<laughs> Chciał pomóc, a teraz już został, przyjeżdża po południu, nie jest tylko w godzinach.
Tak.
I jest z nami od początku.
Jest trzeci tydzień.
Trzeci tydzień. Przyszedł na jedną lekcję, został trzy tygodnie. <laughs> Przyszli na początek, żeby urwać się z lekcji, a zostali po południu, jako jedni z nielicznych. Pomagają, przyjeżdżają.
Ile możemy?
Noszą, przenoszą.
Tak.
Trochę dostają w kość.
Ale
od pań, które na nie krzyczą.
Herbatka jest, atmosfera też jest miła.
Dokładnie.
Także jest dobrze.
To jest właśnie nasza Olenka. Od początku przychodziły we dwie z siostrą i z mamą na zmianę, bo musiała któraś zawsze z dziećmi zostać, bo macie co? Trójkę w sumie mhm. dzieci. E, przychodziły takie, na początku sortowaliśmy tu tylko ubrania.
Więc składały ubrania, tak w sumie się nie wychylały wcale. Aż pewnego dnia się okazało, że jej siostra Mariana e, pracuje w administracji w Miskoj Radzie, Miskoj Radzie Wielkich Mostów.
Tak.
E, I wiadomo, jako urzędnik przychodzi tutaj i składa, e, składa ubrania. Więc nas troszeczkę to ujęło ze względu na to, że no my jesteśmy w tej samej sytuacji, my też pracujemy i wysyłamy różne dary do naszych partnerów w Bełzie, w Sokalu, z którymi bardzo długo współpracowaliśmy, a nagle tu się pojawia taka możliwość, że możemy im wysłać jako do Wielkich Mostów. I to jest tak samo administracja, która pomaga ludziom i tak jak my, tu jest też taki punkt, który pomaga. Dzięki temu, że one tutaj przychodziły, okazało się, że są z Wielkich Mostów. Pojechały dwa transporty, takie duże busów, zapakowane po prostu pod sam sufit jedzeniem, pampersami, wszystkim żywnością, wszystkim, wszystkim co im, co, czego potrzebowali. I co? I teraz y, okazuje się, że na terenie Wielkich Mostów jest dom dziecka.
Tak.
I też będziemy organizować transport, taki dedykowany tylko dla nich. Ale właśnie paradoksalnie wszyscy wy, wy, wysyłają pomoc do Lwowa, do Rawy, do tych takich dużych ośrodków, a my właśnie sfokusowaliśmy się na tych małych miejscowościach, gdzie te potrzeby są naprawdę duże. No bo w dużych miejscowościach jest dużo pomocy, bo każdy jedzie i każdy chce pomagać, a w tych małych miejscowościach to już tak troszeczkę mniej. I Olena nam teraz pomaga, bo przychodzą ludzie, którzy, uchodźcy, którzy mieszkają już tutaj, gdzieś są zakwaterowali w Tomaszowie, w okolicach. I no my mamy barierę językową i czasami nie jesteśmy się w stanie z nimi porozumieć, aczkolwiek już się nauczyliśmy wielu podstawowych słów. I bardzo dużo nam pomaga, bo jest w stanie się z nimi dogadać, wie co gdzie leży, także tu już nie ma bariery.